Hej, witajcie! Nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś zastanawiałam się, czy nie nagrać może gameplaya z Simsów, ponieważ ktoś kiedyś zaproponował. Przez długi, długi czas zupełnie zapomniałam o tym pomyśle. I dzisiaj tak stwierdziłam, a może faktycznie powinnam spróbować, może faktycznie powinnam nagrać coś takiego. Jeśli Wam się spodoba, mogę nagrać więcej, ale oczywiście jeśli Wam się nie spodoba, wiem, że na pewno mi powiecie, że Wam się nie podoba, więc liczę na Was, żebyście mi powiedzieli, co uważacie na temat tego. I co postanowiłam zrobić? Postanowiłam wypróbować wyzwanie, które zawsze chciałam zrobić, ale nigdy nie starczyło mi cierpliwości, aby je dokończyć. Jest to wyzwanie dziedzictwo. Wzięłam oryginalne wyzwanie, które krąży po internecie już od bardzo dawna i lekko je zmieniłam. W moim wyzwaniu jest to oczywiście dziedzictwo i zgromadzenie jak największej liczby simoleonów. I jeśli chodzi o zasady, to zasady są dość proste, czyli gramy na normalnej długości życia, żadnych kodów i nie restartujemy po żadnych złych wydarzeniach. A jeśli chodzi o rodzinę, to rodzina musi pozostać ta sama, a nie wolno używać żadnych środków przeciwko starzeniu się. A jeśli chodzi o aspiracje, aspiracji nie można zmieniać, chyba że zostanie ona wypełniona. I jeśli chodzi o śmierć, to nie można simów wskrzeszać, a także nie można kogoś wyprowadzić, kto ma zostać potomkiem, który dziedziczy wszystko. I w sumie to było na tyle. Wszystkie zasady, według jakich ja będę grała, napiszę pod spodem w opisie. I w sumie jeśli chodzi o... A, jeszcze wprowadzenie. Niestety moja gra jest tylko i wyłącznie po angielsku. Nie mam nawet możliwości zainstalowania jej po polsku, ponieważ kupowałam grę na Originie i jedynym językiem, jaki mi poskakuje, jest język angielski, więc wybaczcie mi to proszę. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś problem i że będziecie oglądać to, co dla Was nagram. Dobra, zaczynajmy. Więc moje Simsy wyglądają w ten sposób. A zmieniłam odrobinę zasady, ponieważ w oryginalnej wersji tego wyzwania zaczynało się z jednym simem, a ja postanowiłam zacząć z dwoma, tak żebym mogła zdecydować, jak wyglądają moje dwa pierwsze simy, żeby następne simy po prostu trochę lepiej wyglądały, ponieważ nie za bardzo lubię to, jak wyglądają simy stworzone przez twórców gry. I mój pierwszy sim to jest Julia Niedziela. Niedziela, ponieważ dzisiaj jest niedziela. I jeśli chodzi o Julię, Julia chce zostać kucharzem. Jej cechy to jest romantyczna, lubi jedzenie i kreatywna.
Jej strój wygląda w ten sposób. A to jest strój codzienny, sweter i zwykłe dżinsy, shorty. A jeśli chodzi o strój formalny, wygląda w ten sposób i coś mi się nie podobają te włosy, dlatego je teraz zmienię. Zmienię może na jakieś inne. Jakieś może, nie wiem, długie, może coś krótszego. A w sumie nie jestem pewna, ciężko, ciężko mi coś wybrać. A, nie wiem. No, w sumie to wygląda dość okej, ale może jednak nie, może coś, jakieś upięcie wyższe. No ale jeśli chodzi o strój, to strój wygląda tak, to jest zwykła, trochę dłuższa czarna sukienka z dość dużą ilością makijażu, z czerwoną pomadką, z ciemnym naszyjnikiem i ma jeszcze bransoletkę. Ale jeśli chodzi o włosy, no to jak mówiłam. O, nie, nie te. Trochę długo się zastanawiam nad tym tematem. O, w sumie te. Te mogę wybrać. A tak wygląda i cały strój. Następnie strój sportowy. A shorty, jakaś bluzka. Jeśli chodzi o piżamę, to jej piżama wygląda w ten sposób. A następnie mamy strój na imprezę, czyli zwykła, krótka, czarna sukienka, a także strój kąpielowy. A lubię, jak to wygląda, jak mają górę i dół w innych kolorach. Następnym simem jest Teodor Niedziela i on chce zostać malarzem. Jego cechy to jest romantyczny, kreatywny, a także kocha sztukę. I ma długie włosy i brodę i wygląda w ten sposób. To jest jego strój codzienny. Jeśli chodzi o strój wizytowy, to wygląda w ten sposób. Następnie strój sportowy, jego piżama, ma takie kapcie słodkie, a następnie jego strój na imprezę i strój kąpielowy, który wygląda w ten sposób. I jeśli chodzi o to, jak chodzi, to chodzi mniej więcej w taki sposób, taki zwyczajny. Ona chodzi w sposób kobiecy. No i to wygląda w ten sposób. I oni są małżeństwem. I tak, zacznijmy grę. Dobra, czyli naszą grę zaczynamy w środę o 9:05 rano. Nie, wieczorem, przepraszam, o 9 wieczorem, o 21. Dobra, zaczniemy od tego, że nasze Simsy znajdą sobie pracę. Czyli Julia znajdzie pracę jako kucharz, a Teodor znajdzie pracę na komputerze jako malarz.
Jeśli chodzi o wszystkie cechy, wszystkie potrzeby mają być dość wysoko. Ok. Wybierz karierę dla Julii. Mamy detektyw, doktor, naukowiec, o, kucharz. Ok. Czyli pracuje cały dzień za wyjątkiem wtorku i czwartku od 4 wieczorem do 1 rano i dostaje 15 simoleonów za godzinę. Ok. Okay. I do pracy idzie dopiero za 2 dni, ale już teraz by się przygotowało rozwinąć gotowanie, cechę gotowanie. Ok, zrób sałatkę w 4 porcjach. A teraz Teodor, praca Teodora. Teodor zostanie malarzem i pracuje cały tydzień od poniedziałku do piątku, następnie weekend ma wolny i pracuje w godzinach od 9 do 17 i jego posadą jest sprzątacz palet. Okej, dobra, czyli znalazłeś pracę również, dobra. Teraz Teodor może poćwiczyć malowanie. Klasyczny obraz, niech będzie mały. Niech rozwiną swoje zdolności. Dlaczego ona poszła tam gotować? Naprawdę, ma tyle blatów w kuchni, a poszła gotować do łazienki. Naprawdę, no nie wierzę. Podobny sim. Okej. Dobra. Na pewno musiała usunąć te dwa blaty, ponieważ nie chcę, żeby gotowała w łazience. Czy ona siedzi na telefonie? Okay. W ogóle strasznie fajnie zrobili gotowanie, bo mają takie dość dokładne detale. Nie wiem, gotowanie jest moją ulubioną cechą w Simsach. To malowanie i ogrodnictwo. Te cechy najbardziej lubię. A jeśli chodzi o tradycyjne Simsy, w dodatku w sumie fajnie grało się doktorem. O, Teodor skończył. Okej, namalował arbuza z jabłkami. Okej. Teodor, nie idź jeszcze spać. Czy w miarę wcześnie? Chciałam, żebyś sprzedał najpierw to. A sprzedaj obraz. Zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek zarobisz. Płaciłeś 50 za kanwę. Zarobił 14 simoleonów. Okej, teraz możesz iść spać. W sumie ty, co ty robisz? Skończyłaś gotować. A teraz co chcesz iść? Chcesz iść zdrzemnąć. Nie ma sensu iść się zdrzemnąć w tej porze. Chciałabym, żebyś to odłożyła do lodówki. A następnie ty również możesz iść spać. Okej.
No dobra, to teraz Simsy śpią. Naprawdę wydaje mi się, że przynudzam, że strasznie dużo i bezsensownie mówię, tak mi się wydaje. Dziwnie, dziwnie mi jest to nagrywać, więc wybaczcie, jeśli mówię głupoty. Dajcie mi znać, jeśli mówię głupoty. I wydaje mi się, że jeszcze może zagramy 1-2 dni, żeby Simsy poszły do pracy, żeby ten pierwszy odcinek nie był aż tak strasznie długi. I zakończę ten odcinek, a następnie wrócę do Was, jeśli będziecie chcieli dalej to oglądać. Ale widzę, że teraz Teodor się obudził, jest 7 rano. I zobaczmy, jest głodny, więc otwórz lodówkę i zjedz sałatkę, którą Julia przygotowała. Weź trochę, ok. I jeśli chodzi o Teodora, Teodor idzie za 2 godziny do pracy i idealnym nastrojem jest zainspirowany, więc wypadałoby zrobić coś, aby się taki poczuł. A nie wiem, może namaluj coś. I tak musisz namalować jeszcze trochę rzeczy, żeby wypełnić dzienną ilość obrazów, jakie powinieneś namalować, więc jak zjesz, to możesz malować. A jeśli chodzi o Julię, Julia już się prawie wyspała i ona również jest głodna, ale myślę, że Julia ugotuje coś świeżego, ponieważ ona też musi wypełnić listę rzeczy, które musi zrobić. A teraz możesz zrobić grillowany ser. A jeśli chodzi o Julię i o jej zawód, jej idealny nastrój jest również zainspirowany i ona musi przygotowywać jedzenie lub mieszać drinki, aby awansować w pracy, a Teodor oczywiście musi malować. Okej. Musisz się pośpieszyć z tym jedzeniem, bo już nie masz dużo czasu. Zostaw to. Dobrze, posprzątasz sobie? Bardzo dobrze. A jaką masz cechę? O! Jest inna cecha? Okej, dobra, nieważne. A zapomniałam, że ona tam była. Okej, jeśli chodzi również o aspiracje, to pierwszym poziomem Julii aspiracji jest ugotować 2 posiłki, mając nastrój zainspirowany, i ugotować 5 wyśmienitych posiłków. A jeśli chodzi o Teodora, namalować 3 obrazy, gdy jest zainspirowany, a także malować przez 5 godzin. Okej, dobra.
Okay. Ty rysujesz, ty jesz, super. A moja myszka przestała właśnie działać. Świetnie, po prostu świetnie. Idealny, idealny czas. Dobra. A Julia kiedy zje? Chciałabym, Julio, abyś posprzątała i włożyła do lodówki, żeby się tak strasznie szybko nie zepsuło jedzenie. A Teodor, jeśli chodzi o Ciebie, już prawie skończyłaś? Nie, jeszcze nie. Okej, przyspieszmy może to trochę. A, dobra, skończyłaś malować, a teraz idziesz do pracy, bo już jest 9:00. I co? Julia też już zjadła prawie. Okej. Dobra, odłożyłaś to. Następnie chciałabym, żebyś się ubrała i poszła może pobiegać. Idź pobiegać. I teraz będziemy ją śledzić, co robi. Okej, trochę to przyspieszymy. Dobra, zwolnimy jednak. O, tutaj ktoś nowy. W ogóle strasznie ładne są te miasta. Nie wiem, czy widzicie, ale strasznie ślicznie są zrobione. Zwłaszcza to jedno. To jest park ze statkiem, jako zabawa dla dzieci. Tu jest Julia, toalety, szachy w parku. Naprawdę bardzo fajnie zrobione, bardzo żywe kolory, bardzo mi się podobają. Okej, wracasz już do domu? O, w ogóle bardzo ładne drzewo. O, uciekło. Schowało się. O, ciekawe strasznie. Okej, tu jesteś. O, przyszli sąsiedzi, aby nas powitać. Wypadałoby wrócić do domu. Gdzie jest nasz dom teraz? Okej, Julia, gdzie ty jesteś? Okej. Okej, przywitaj się z Mortimerem. Przyjacielskie powitanie. I przywitał nas jeszcze Gino. Okej, z nim też się możesz przywitać. A następnie kogo mamy? Susan. Z nim też się możesz przywitać. I mamy Bellę. Bella Goth. A jakie oni mieli nazwisko normalne w polskiej wersji? Nie pamiętam. Okej. A Teodor, skoczyło nam coś z pracy Teodora. I Teodor przez przypadek nawąchał się oparów terpentyny, turpentyny, podczas gdy czyścił pokój.
Teodor nawąchał się oparów podczas czyszczenia pokoju. A czy odpowiedzialny pracownik powinien odpocząć i wydobrzeć, a może powinien wzmocnić się i pracować i skończyć swoją zmianę? Okej, czyli a co mu damy? Że będzie pracował, czy odpocznie? Niech pracuje dalej. Niech pracuje dalej. I co nam to dało? Teodor skończył sprzątać 2 razy szybciej. Super. Okej. Ja widzę, że rozmawiamy ze wszystkimi. Powitaj nowych... O, kolejna. Powitaj się, kto to jest? To jest Nancy Landgrab. To jest chyba najbogatsza rodzina w grze Simsów. Następnie jest ta rodzina, rodzina Gothów. Czekajcie, zaraz sprawdzę na telefonie. Jak oni się nazywają w polskiej wersji, ponieważ no naprawdę nie pamiętam. Okej. Rodzina Ćwir. Rodzina Ćwir. Mortimer i Bella Ćwir. W ogóle dziwne, dziwne nazwisko, dziwnie przetłumaczyli, ale okej. A kto jest napięty? Ona. Okej. Widzę, że się nie polubimy, ale ma wredną minę, spójrzcie na nią. Myśli o babeczkach z taką wredną miną. Zła kobieta. A nasza wygląda na lekko znudzoną. I musi iść do toalety. Okej, może pożegnaj się z sąsiadami. Może nie. Podziękuj. Podziękuj za przyjście. Co tu jeszcze mamy? Okej. Pożegnaj się z Bellą również. No, sama sobie poszła. Okej, dobra. Wróć do domu, bo musisz iść do toalety, żebyś nam się nie załatwiła na środku i nie zmoczyła spodni, ponieważ to nie sprawi, że będziesz szczęśliwa. Dobra. A następnie co? Zabawa. Masz niski poziom zabawy i higieny. Możesz wziąć prysznic, a jak weźmiesz prysznic, możesz sobie obejrzeć kanał o gotowaniu w poszukiwaniu pomysłów, aby przy okazji twój poziom gotowania troszeczkę wzrósł. No dobra. O, śpiewa. Okej, okej. Dobra. Przyspieszymy to, żeby jakoś strasznie nie przedłużać.
Okej. O! No i widocznie moja simka nie lubi się ubierać po wzięciu prysznica. Okej, fajnie. Dobra, to teraz oglądamy, żeby poziom zabawy nam się zwiększył. Ponieważ nie chcemy, żeby nasi simowie byli niezadowoleni. Wypadałoby zacząć pracować nad rodziną, nad jakimś małym simem, który przyszedłby na świat, a w przyszłości odziedziczyłby cały dom i cały majątek naszych dwóch simów, rodziny Niedziela. Okej, czyli nasza simka jest zainspirowana i wypadałoby teraz coś ugotować, ponieważ wtedy wychodzą najlepsze posiłki. A plus, żeby wypełnić pierwszy poziom aspiracji, musi ugotować dwa posiłki, a podczas gdy jest zainspirowana. Dobra, ugotuj i co my chcemy ugotować? Może ciasto hamburgerowe. Okej, skończ oglądać. A i jeszcze Teodor. A pracuj ciężko w pracy. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj są opcje, jak można pracować. A jest pracuj ciężko, pracuj normalnie, wyjdź z pracy wcześniej, socjalizuj się ze współpracownikami i tak dalej. Okej. Znowu poszła tam gotować. No mówię, muszę to usunąć, ponieważ to już zaczyna się robić irytujące, że ona tam gotuje, a nie w kuchni. Prawda, nie mam pojęcia dlaczego. To musi być jakiś problem z Simsami. Wiem, mieliście taki problem? Bo ja po raz pierwszy widzę, żeby Sim szedł gotować do łazienki, kiedy może gotować w kuchni. A widzę, że Teodor ma nową emocję i jest skołowany. To wydaje mi się, że to z tych oparów od czyszczenia. Tak, od oparów. To jest napisane, toksyczne opary mogą naprawdę wyciąć Ci numer. Dobra. Okay, ty idź gotować, a w międzyczasie pozbędę się tych szafek, tych blatów, ponieważ są naprawdę irytujące. Okej. Czemu to postawiłaś na ziemi? Kiedy to postawiłaś na ziemi? Kontynuuj gotowanie ciasta hamburgerowego. To ciasto hamburgerowe. Ugh. Naprawdę dziwny pomysł. To jest jakiś talerz, nie posprzątałaś po sobie. Zrobię to za ciebie ten jeden raz. Jeden, jedyny. Dobra.
Strasznie długo zajmuje. Gotowe, piękne ciasto. A, dobra, schowaj je. I ugotuj coś jeszcze. Co byśmy mogli ugotować? Jajecznicę, makaron z serem, jajko i tost, frytki i salsa. Zrób to. Czemu tu usiadłaś? Miałaś to schować. Czasami dziwnie się zachowują Simsy. Tak, co jeszcze musi zrobić, żeby wypełnić aspirację? Okej, jeszcze dwa posiłki musi zrobić. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, jak ona gotuje. Teraz ja jestem głodna. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak oglądacie coś z gotowaniem, albo jak wasze Sims gotują, to wy też macie ochotę jeść. Ja się strasznie głodna wtedy zawsze robię. No, okej. W sumie zjadłam frytki teraz. Niepotrzebnie kazałam mi to ugotować. Okej. Już przestaję mówić o dziwnych rzeczach, typu co bym zjadła. Mnie to nikogo nie interesuje. No, dajesz. Ale kręć tą miską. Przyspieszymy to trochę. A, oczywiście. Nie chodziło o frytki z salsą, ale o chipsy z salsą. Okej. Czyli ewidentnie Maja gra używa amerykańskiego, angielskiego. Ale dobra. Przecież nawet nie była głodna, a je. Okej. Odłóż jedzenie. I może ugotuj coś jeszcze. A tak, żeby zwiększyć swoje zdolności kulinarne. A rybny tacos. O, Teodor wrócił do domu i jest oczywiście głodny. I był znudzony w pracy. Okej. A jeśli chodzi o pracę, to jeszcze nie udało mu się awansować. I znowu oczywiście musi coś namalować. Ale myślę, że zanim coś namaluje, nasze simy powinny postarać się o małego sima. Ponieważ, jak mówiłam, jest to wyzwanie dziedzictwo. A, zupełnie zapomniałam. Opcję gry i powinnam je zmienić na długość życia normalną. Bo ja grałam wcześniej, ale grałam wcześniej na długiej. No tutaj. Grałam na długiej, a powinno być na normalnej w tym wyzwaniu. A zastosuj zmiany? Okej. Dobra.
I ja myślę, że jak zjesz, jak skończysz gotować, powinniście postarać się o małego sima lub małą simkę. Ok, postaraj się o dziecko. Przyspieszmy. <laughs> Ok. Ale moment sobie wybrała. Teraz musi iść do toalety. No, trudno. Będzie mogła od razu sprawdzić, czy się spodziewają. Ok. Test ciążowy. Sprawdźmy, czy Julia jest w ciąży. Jest zażenowana. Ok. No trudno. I barabara było poniżej średniej. No przykro mi, Julia, ale spodziewasz się dziecka. Ok. Na tym może zakończę. A nie wiem, czy widzicie, tutaj już brzuch urósł. A okej, na tym może zakończę. W następnym odcinku, jeśli będziecie chcieli, żeby pojawił się następny odcinek, będzie ciąża Julii. Jeśli nie, to no, odcinek się nie pojawi, ale na pewno dajcie mi znać, co o tym myślicie. A i to było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i być może zobaczymy się wkrótce, a jeśli nie, to na pewno pojawią się jakieś nowe filmy na moim pierwszym kanale, tym z modeliną i z gumkami. A więc na tyle. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!